Witam, jestem Garvell kropka P L, a oto drugi odcinek z naszej serii Zagrajmy w Margonem. Dzisiaj będziemy kontynuować naszą misję zdobądź zębatki do zegara Witan. Musimy zadupcać do Tornek. I mam nadzieję, że dobijemy dzisiaj dziesiąty level co najmniej. W tamtym odcinku dobiliśmy, z tego co pamiętam, od siódmego do dziewiątego, tak? I w tym odcinku mam nadzieję, że wbijemy dziesiąty level, a może nawet jedenasty, postaram się. Ale to się okaże. Dobrze, gdzie my jesteśmy? Tutaj, czy muszę iść cały czas ścieżką, okej. Idziemy, idziemy. A właśnie też powracając do tego, do mojego Simpsona, to nagram kiedyś prezentację, zobaczycie jak wygląda i, i postaram się też zrobić jazdę. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej, minimapa. Cóż, my w sumie już wolę jeździć na tym motorze ze świadomością, że ten koleś się narzucał. Już wolę jeździć na motorze ze świadomością. Ło. E, wolę już jeździć na motorze ze świadomością, że wszystko się może zdarzyć, niż siedzieć w domu, na przykład na komputerze i grać ca-, całymi dniami. Teraz to w sumie robię, no ale nie gram, kurde, dwadzieścia cztery na H, dwadzieścia cztery H. Co ja gadam, nie gram dwadzieścia cztery na dobę, o. Co, wędrowny kuglarz, co on, co on, co on daje? szesnasty, ja go chyba tam mogę sprać, ale nie będę próbował. I nawet wiem, gdzie ta orkiestra chyba jest. Chyba gdzieś tak w centrum tego Tornek. Ktoś tu zadupia do mnie. Stare ruiny, już myślałem, że w Tornek będziemy. Mm. Dobra, co tak długo się ładuje? Jeśli by ktoś chciał wiedzieć, to wątpię, że kurde, to gdzie my jesteśmy? Że na, na moim kanale pojawią się let's play z jakichś bardzo dobrych gier, bo ja gram na laptopie, a ten laptop nie jest do grania. Ma kartę zintegrowaną, nie dość, że pięćset dwanaście mega, to jeszcze zintegrowaną, to jest naprawdę masakra.
Chociaż udało mi się w parę fajnych gier zagrać. Borderlands mi idzie na najniższych detalach. A z nagrywaniem to już kurde, chyba by w ogóle się nie włączyła ta gra. A może kiedyś kupię lepszy komputer i będzie... I jakoś coś fajnego nagram. To chyba... I tutaj chyba była ta orkiestra i to chyba trzeba było z nią pogadać. Nie? To może z Edarem. Aj, aj, muzyka. No tak wyjdzie. Okej, czyli już mogę wrócić. Dobrze. Ujuj. Następna misja będzie od dziewiątego levela, z tego co pamiętam. A wiecie co? To się załaduje i sprawdzę tylko, czy nie ma jakiejś misji wtorek na dziewiąty level. To przy okazji by się tam mogli zrobić. Więc widzimy się za chwilę. Nie, wiecie co? Okazało się, że... Mm, że wtorek ten... E, zrobię małe cięcie, przepraszam. Że wtorek... Mm, wtorek są misje dopiero dziesiątego levela, więc na razie sobie możemy to odpuścić, a planem na dzisiaj jest wbicie dziesiątego levela, więc wątpię, że dzisiaj zrobimy tego questa. Szary wilk, czy ja dam sobie z tobą radę? Nie, nawet nie próbuję. Kurczę, mnie ta ręka swędzi. Proszę. No, ładuj się, co tak długo. Kurde, nie wiem w sumie, czy męczyć was tą podróżą do Tornek, do Itan. Dobra, wiecie co, widzimy się w Itan. Dobra, jesteśmy już w Itan. Jedyne co zrobiłem po drodze, to zabiłem jeszcze raz tego Albrechta. Zrespił się. I teraz idziemy do tego nadzorcy buraków, baraku, buraków. <laughs> Nadzorcy baraków, mam ra-, tak? Kurde, już mi się wszystko plącze. Idziemy do nadzorcy baraków. I on nam powinien dać zębatkę i pójdziemy do tego dziadka. Jeszcze postaram się tutaj zabić te pancerniki. Pewnie jak wrócimy z baraków, to mało życie. Za chwilę się uleczę. Mm, jak wrócimy pewnie z baraków, to już będzie się na nowo zrespią i znowu je zabijemy. Będzie bliżej dziesiątego poziomu. Mm. Kurczę, mi ta ręka drętwieje. Kurde.
Tak, tak jak miałem w gipsie, to nadgarstek był usztywniony i mi to nie uwierało nic. Teraz, kurde, to muszę, albo sobie jakąś poduszkę muszę chwycić, albo coś takiego. Okej, wchodzimy do baraków. No, ładuj się. A też teraz już żadnego pierścienia ani amuleta nie kupiłem, ale to chyba się nie dało u niego, u tamtego zatwierdzić orkiestrę. Tak, dobra. No. Zębatki do zegara. Dzięks. Musiałem się napić, przepraszam. Już od tego gadania zaschło mi w gardle. <laughs> Tak w sumie miałem nawet sporo złota w poprzednim odcinku, coś koło tysiąca czy coś takiego. Mam, proszę, a teraz wyskakuj z kasy. Coś. O, to jest, no to jest dobre. Tylko... Mm, aha, no i zaraz znowu wdzięczny. A to do czego jest zręczność? E, ja się na tym nie znam. Chwila. Jak mam tego, to unik mi, mi wzrośnie. No ja wolę, wolę w tym chodzić. Ametyst to się da sprzedać. Tylko komu? No zaraz zobaczymy. Mogę to u was? A nie, bo tylko konsumpcyjne, no dobrze. Ja zapomniałem, że to, to, to ma taki system. To ile? dwieście czterdzieści, proszę was. Za takie złe nie jest, a to pewnie, że z questu, dlatego to tyle kosztuje. A ty chyba coś też sprzedawałeś, nie? Ja wiem, że ty się chyba pająków bałeś. Aha, no dobra. Ja wiem, że on się chyba bał pająków, ale nie jestem pewny. I ten strażnik chyba od dziesiątego levela będzie miał coś do nas.
Okej. Okay. Się teraz wrócił do... Nie, nie do Tornek. To it... Nie, witam, to ja jestem. Chwila. Kurde fix. Kurde fix. Jakby to mój kolega powiedział. Chwila. Ja bym poszedł do... Do Werbin. O, do Werbin bym poszedł, bo tam były te dzikie psy. A dobiję ten dziesiąty poziom. Co posiadać na swoim koncie? Ty też masz właśnie wynosi połowa twojego poziomu. Czyli co, jakbym chciał teraz zmienić, to... Ciekawe, czy, czy nie jestem szczurem, wątpię, żebym dał radę, ale jemu może się uda te namioty sprzedać. Sprzedać. Skupuję tarcze, a hełmy skupujesz. No. No, no to masz. Co jest? Aj. Hmm, Okej, trochę zarobiliśmy, ale jakoś mega dużo to nie jest. Pancernik, który on ma piętnasty. Ja wątpię, żebym dał radę. Co to jest muzyczka? O, nie wiedziałem. Chyba muzyczka tu jest, zaraz zobaczę. No proszę. Ale już przywykłem do tego, że nie ma tu muzyczki, więc będę grał bez muzyczki. Jeżeli byście chcieli, żebym grał z muzyczką, to powiedzcie mi, to będę grał z muzyczką. A na razie będę grał bez muzyczki. To jest... Nie gadaj, że ty mnie zaatakujesz. Fuck. Fuck. Nie wiedziałem, przepraszam. Za ile się z... odrodzę. A ja ci hap, hapsa zostało. dziewięćdziesiąt osiem. Dobra, widzimy się za dwie minuty i osiem sekund. Dobrze, już jestem. Musimy się, kurczę, uleczyć. Głupi adept. Ale cóż poradzę. Co jest stało? Co jest? Co tu się dzieje? Ładuj się. Ładuj. Dobrze. Nie wiem, co to miało być. Cześć. To kto? Okej. Musimy dobić jakoś ten. Mm, A może tu coś będzie jeszcze? Zobaczmy. Czarna lista. Nie wiem, co to jest. Nie wiem już tu. Dobra, nieważne. Jeśli by ktoś chciał sobie to po-, poczytać, to może zatrzymać filmik i zobaczyć. Właśnie, już się pancerniki powinny zrespić, albo ktoś mnie zajumał. Nie. Piknie. Im brakuje? sześćset. O mamo, to nie jest. Zejdziemy tam jeszcze na dół, zobaczyć, zobaczymy, co tam jest. Jeszcze tego dzikiego psa zabijemy. O ile tego sto pięćdziesiąt jest jedno warte. WoW. To ile kosztuje pięćdziesiąt? Kurczę, to trochę możemy zarobić na tym, można powie-, mogę powiedzieć szczerze. Okej, przyjdziemy się. Wbijemy dziesiąty poziom, posprzedajemy to wszystko i będę kończył ten odcinek. I w następnym odcinku zobaczymy, wybiorę jakiś wygląd, jak będzie oczywiście jakiś fajny. Ale w sumie każdy wygląd jest lepszy od tego, kto to jest, zobaczmy. Pokaż swój towar. A titi. Cięciwo, no. Moją pasją jest też łucznictwo, mogę się pochwalę. A właśnie miałem na początku dylemat, czy nie zagrać sobie łowcą. Łowcą? Łowcą chyba tak. Bo tropiciela nigdy nie lubiłem. Chociaż on jest chyba lepszy. Nie wiem. Chciałem też paladynem, ale nie lubię do końca magii. Jeżeli miałem już bym grać postacią, która używa magii, to jedyny kim to magiem lub jeśli w jakiejś grze by był to nekromanta. A tak to nie zagra, nie zagrałbym nikim innym. Jeszcze też miałem dylemat nad tancerzem ostrzy, ale grałem nim już kiedyś, kurde. Wolę jakoś z tymi broniami dwuręcznymi latać sobie. To by mogę sprzedać? To nie, bo to, to by raczej nie. Próbujemy się ze szczurem zbożowym. No, zobaczymy. Pewnie padnę.
Kurde, wiedziałem. Dzisiaj to jest chyba odcinek faili, no ale cóż. Ile mu zostało? czterdzieści siedem. Dwie minuty, no dobra, w takim razie widzimy się za dwie minuty. Dobrze, już jestem. Przy okazji przez ten czas patrzałem... No, co, znowu ten sam, dobra. Patrz, przez ten czas, kiedy się odradzałem, zobaczyłem ten na YouTubie, czy są jakieś różne let's playe z właśnie Margonem i zauważyłem, że trochę tego jest. I jeden koleś zaczynał z levelem sto pięćdziesiątym siódmym i ludzie mu mówili, żeby grał od pierwszego levela. Tutaj akurat jest co ponarzekać, bo sto pięćdziesiąty level to naprawdę się dużo straciło, a tam mam nadzieję, że nie będzie mi za złe za to, że zacząłem od siódmego, no ale to w sumie było tylko ta lokacja początkowa i reszta to ekspiłem, więc dużo nie straciliście, zaś ktoś wyrzuca to. Ja będę tego syfu zbierał, bo po co? A o, ty chyba możesz mi te rogi ode mnie skupić. O, skupuję wszystko. Piknie. Ale się dorobimy. Co jest? O fuck. Piknie. Wahoo. A dwuręcznych to ty już, synek, nie masz. No dobra. Ktoś wyrzuca <laughs> tych. Już wcześniej ktoś wyrzucał. Kto to jest? Wow. dwieście osiemdziesiąty ósmy. Nie wiem, jakim cudem to jest możliwe wbicie takiego levela. Chociaż nie, jakie tam są ekspowiska na takim levelu, więc się, to się nie znam. Outfitki, no to ja wiem. Się nie mogę doczekać, kiedy będę miał te outfity. Kurde, można na tym zarobić strasznie. Naprawdę opłacalne to jest. To prawie za każdym razem chyba wypada, z tego co zauważyłem. O, limit złota dziesięć tysięcy. Wątpię, że przekroczy tą liczbę. A przy okazji może mógłbym zobaczyć, czy jest coś ciekawego na aukcjach. No to futro siedem pięćdziesiąt jest warte, dobrze. Ten jest fajny. Taki skryty. Się to całują. <laughs> Aukcjoner był chyba tutaj na górze. Tukej, o, jest tukej do, do aukcji. Zaś to nie. No, ładuj się. Kurde, jakaś mała lokacja chyba tak długo. No. Tęczowa? Albo dobra. To pewnie nie na mój level za życie. Pokaż mi na aukcję. Broń dwu... <laughs> Jeden milion. Już to kupuję, już licytuję. Nie no, od levela powiedzmy piątego do piętnastego. A co ja tutaj? Filtruj. Tak sądziłem. <laughs> Czy zimno mi trochę. No, za niedługo. Przepraszam, że was tak zanudzam tym łażeniem po tym mieście, ekspieniem, no ale cóż, to jest Margonem w sumie. Taki super walk nie zobaczycie. Mówię, to jest tak opłacany już dwa tysiące, a... O, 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 to jest coś fajnego chyba. Po, na szósty. O, ja sobie to biorę. To mi się akurat przyda. Co się dzieje? Czemu ja tego podnieść? No podnieść to. Ja pierdolę. Czemu ja tego założyć nie mogę? Powiedzcie mi. Znaczy się, czemu nie mogę tego chwycić? Może muszę... Kurde, nie znam się na tym. Pieprzyć. Chociaż szkoda, bo fajna tarcza. Pamiętam kiedyś, jak się ludzie zabijali o te pancerniki. Chociaż może teraz prawie nikogo nie ma, bo jest późno. To też jest pewna możliwość. Twierdź. I no jak skończę ten odcinek, to wybierzemy jakiegoś outfita, skina, jak ja to mówię. I zobaczycie go w trzecim już odcinku. Nie wiem, kiedy go wrzucę, ale na pewno za niedługo.
I właśnie mam nadzieję, że się... Chyba zobaczę, czy ma jeszcze jakiś fajny miecz. Prawdopodobnie nagram. Ta seria będzie trwała, dopóki nie wbiję pięćdziesiątego levela. Zależy, jak mi się będzie expić to wszystko. No, zobaczymy w każdym razie. Tu są chyba dwuręczne. O fuck. O fuck. No, może jakiś... Dobra. Później się tym będę martwił. Co to jest? O, inwestor, bonusy za smocze łzy. Jakieś items. Przyda się, już mi ten koleś pewnie to wyzbierał. O, o, nie, to kurde. Co się dzieje? Nie wiem, jak wiecie czemu... <coughs> Jak wiecie, czemu tego się nie da zrobić, to powiedzcie im proszę, bo straciłem głowę do tego. Po co ja tu przyszłem? Znowu sprzedać. Ile ta tarcza kosztuje? No, trochę kosztuje. Psst. U, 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 już. Chwila, to już tam idę. Zobaczymy ino, co tam się dzieje. Spokojnie, ja nie jestem kapusiem, nie kapnę. A co za idiota, ktoś do niego psytnie, a on odpowiada. A on mówi takie rzeczy. No cóż. Wow. Dobra, stąd jednak lepiej wyjdę. Przepraszam. O kurde, przepraszam. Dobra, już chyba ostatnia rundka i mamy dziesiąty. Ten odcinek był jednak trochę taki nudny. Sam to przyznam. No tutaj tylko tak chodzę, wbijam ten i w sumie zwiedzi-, zwiedziliśmy Itan. Dobrze mówię. Nie, Witan jestem chyba. Myśmy zwiedzili chyba... Tak, byliśmy w Tornek. I no to w sumie coś tu zwiedziliśmy.
Fuck, idzie mi tu wybić chyba. Fuck you. I want some exp. A nie, on gdzie indziej idzie. Tu, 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 tu. Mm. Dobra, poniosło mnie. Patrzcie, dziesiąty level wojownik. Dobra. Tu zakończymy nasz odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. W końcu udało nam się po tylu failach dobić ten dziesiąty level. Ale jest dobrze. W takim razie trzymajcie się, cześć i do usłyszenia w następnym odcinku.